Jezus Maria, co to było? Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę. Link w opisie. Powiem wam tak całkowicie szczerze, nie mam zielonego pojęcia, czego oczekiwać po tej grze, ale mam nadzieję, że będę się dobrze bawił w to grając i wy będziecie się dobrze bawiąc oglądając. Mamy tutaj opcję kampanii, no i mamy opcję misji, mamy też opcję, moi drodzy, sandboxu, czyli możemy wybrać cokolwiek, na przykład ustawić tylu ludzi bijących się na tylu ludzi i to oglądać. Dobra, nieważne. Dźwięki jak trochę z takiego filmu dla dorosłych. Moi drodzy, pobawmy się trochę w kampanii. Tree Tribe, zobaczmy, co to będzie. Swoją drogą, jeżeli chcielibyście więcej tej gry na kanale, dajcie znać w komentarzu, strzelcie lajkacza i tyle. Dobra, walczę nie wiem na co, ale mamy tutaj tribalów, farmerów, medieval, ancient, viking czy dynasty. Mam trzy tysiące, czekajcie, a jakbym wybrał dwa T, zobaczmy. Tak dla beki. O Jezus. Trochę dziwnie to wygląda. Ej, to to raz? A nie, to ładuje jeszcze, dobra. Strzelaj. Dobra, <laughs> nie, nie było tematu. Ty smok! <laughs> Zaraz zobaczymy. Czekajcie, weźmy spear throwerów, naspamujmy. Zobaczmy, co z tego teraz wyjdzie. Daenerys, Dracarys, Dracarys. <laughs> Ja pierdzielę, ten ogień wygląda naprawdę maźniutko. O, ty smoka mi zniszczyli? Jak to? E, uwaga, god spoiler, jeden smok ginie, kappa. Dobra, moi drodzy, postawiłem na radziecką taktykę. Wziąłem paru dobrych żołnierzy z przodu i reszta to jest po prostu masa gości po prostu z pałami, więc zobaczmy, to, to można powiedzieć, że to jest teraz symulator ZOMO, okej? ZOMO pałuje polskich obywateli, zobacz zdjęcia, to nie fake, to nie fałsz, e, obudź się Polsko i T P i T D, nie? <laughs> Jezus Maria. Pałarze dosłownie pałują przy... O, i ostatni został? Zostaniesz spałowany czy nie? Jezus. Victory! Dobra, moi drodzy, misja numer dwa, tu jest pełno ludzi. Co robi Bone Mage? Muszę zobaczyć, co robi Bone Mage, co robi Stoner, co robi Chieftain. Mamut! A nie, może nie mamuta. Wezmę protektorów, spear throwerów i sprawdzona taktyka pałowania. Okej, ej, dużo ich jest. Co robi Bone Mage? Zobaczmy, jakie to ma skille ofensywne. Co ty robisz? <laughs> Boże, ale uselessy. No i moi drodzy, ZOMO all the way. <laughs> Trzeba przy... Ja nie wiem, jak ten odcinek nazwę, ale to chyba będzie coś na zasadzie pora na potężne pałowanko, moi drodzy. Kluber. Zobaczmy taktykę Związku Radzieckiego. Zobaczmy, czy to się sprawdzi. Taktyka Sowiecki Sojuz. O, zobaczcie. Sowiet... Blik swobodnych spacji, la na wieki wielika Jaruś. Ej, to działa. To, to, to działa, naprawdę to działa. Co tu się odpawlaczyło? To naprawdę zadziałało. Ej, no, ja pierdzielę. Jestem w trzeciej misji, okej? Mam sto dwadzieścia, mam tylko? No to dwóch kluberów. Jedziemy. Aha, tu jest kto? Jezus, co, jakie oni dźwięki. Ty, co, co jest z tobą, gościu? <laughs> Co tu się dzieje, człowieku? Ty, pałkarze, lećcie ich spałować. Jezus Maria, ale podskoczył. Wow, czemu? Co, co tu się dzieje? Ej, halo? Czemu oni ich obejmują? Ej, X D. Tylko tyle mogę w sumie powiedzieć. To jakbym tu dał spear throwera? On rzuci spearem. Patrz, jaki unik zrobił, ale dziad. Rzucaj. <laughs> Co to był za dźwięk?
Ty rzucaj spearem, rzucaj, słyszysz? <laughs> Co tu się stało? O, dorzuć spearem! Słyszysz, kretynie? Użyj speara! Jezus, ale ciota. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja tu coś, ja tu coś wymyślę. Sarisa? O, zobaczymy teraz. To jest ten, Aleksander Wielgi, Gowalski. Haha, bo wiemy. Ej, on spadł, okej. No masz tą Sarisę, to nabijaj. O, ale ty jesteś uselessem, wiesz, tak szczerze. Jezu, ty jesteś useless. Okej, a zobaczymy, jak będzie to wyglądać dwóch na dwóch. Bo wziąłem dwóch takich samych. Boże, jakie oni dźwięki wydają, ja trochę przestraszony jestem. O, i oni zawsze podchodzą do, do dorsów i się cofają. Trochę X D. No dawaj. <laughs> Co to było? To był finisher po prostu z W W E? Czy co tu się stało? O, o, o! Ale go we dwóch dotyka. Oj, oj, oj. No, kto, kto wygra? Trochę to dziwnie wygląda, ale kurde, co tu się dzieje? Ludzie! A, prawie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. No rzucaj. Boże, rzucaj! Kurde, prawie. No rzucaj. Patrz, jednego zabił, ale drugi go zabije. Bo masz już w ręce, rzuć tą włócznią, kretynie! Rzuć! Wygrałem to! X D! Dobra, trzecia misja, mam trzy tysiące, będę walczył. O Jezus, moi drodzy, to może być ciężkie, więc ja może poproszę tutaj yy, na początku tarczę, później weźmy tych gości rzucających trutki. O, Walkirie to są kozaki i później spam kluberów. Może być? Zobaczmy tą taktykę, sprawdźmy to. <laughs> Walki... Dobrze, to bardzo dobrze. Kluberzy, pałować, pałować. Dokładnie tak, pałowanko teraz ładne. Okej. Pałowanko, cyk, cyk, cyk. Dacie radę czy nie? Spałujcie ich. Blisko było. Dobra, spróbujemy taką taktykę. Walkirie na plecach, trutka prosto w nich, spiry i teraz tarcze i walkirie się wbijają, no. Damy radę? Mhm. Ładnie, ładnie. Dobrze, bardzo dobrze. Walkirio, dasz radę, ja w ciebie wierzę, naprawdę. Walkirie, wyczyścicie ich. It's your time to shine. Walkirie. Mhm. Maśniut. O, pięknie. Wyniszczyć wszystko. Jest! Dobra, ta misja wygląda dosyć dziwnie, lecz tu są jacyś goście, którzy śmierdzą i grają na gitarze, więc nie wiem, czy to smród, czy to w sumie ten, cholera wie. Mam tylko trzysta punktów, jakimś cudem ich muszę zabić, więc nie wiem, spróbuję Spear Throwers użyć i pałkarza, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A, bo oni idą, czy co oni robią? Aha, a to na pewno ma tak wyglądać ta misja? Bo ja <laughs> naprawdę nie wiem. Aha, i moi schodzą. Dobra. <laughs> Dobra, jeden spadł, nie? Poszedł w cholerę. To, tak naprawdę ma ta misja wyglądać? Że oni się sami zabijają, skacząc do wody? Dobra, czyli... <laughs> Jezus, co to... Co to jest? <laughs> Wygrałem, ale co to było, ludzie? Dobra, tu jest jakieś ulabuga czunkomunko. Tu jest jakaś ekipa w ogóle, Bone Mage'ów. Mam pięć tysięcy. Gościu, patrz na to. Robimy tak, Spear Throwers, bang. Yy, nie, pierw shieldy, bang. Spear Throwers, bang. Mam dwa tysiące, wchodzę w wikingów, bang, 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 bang. Cztery walkirie, gościu. I jeszcze mam punkty, to biorę dwie berserkery i biorę pał pałujących i lecimy. Gościu, patrz na tą bitwę. Normalnie. Oni teraz skaczą i dostają spirami. Dawaj.
Patrz, co to było? O Jezus. To jakaś pułapka chyba. Pie... Boże, jakie zaorando. Walkirie ich zaora... O Jezus. Goodbye cellulite, moi drodzy. Kto to był cellulitis w historii? To był grecki bóg, kappa. Dobra, znowu mam sto punktów i znowu ta psychiczna misja. Spear Throwera nie wezmę, nie wiem, Protector, zobaczmy, co to będzie. A jeden pałkarz, no to powinieneś go na... <laughs> Ci gumowi ludzie w tej grze, to jest coś pięknego i... <laughs> Naprawdę, dobra misja. Plus, plus dziesięć. Plus dziesięć tysięcy, nie? Masna misja fest, nie? Dobra, mam trzy tysiące punktów, czyli ty tam na pewno sam nie stoisz, chłopaczynko, nie? Na pewno. Więc damy tak, daj blokujących, paru, spear throw... A, nawet więcej. Spear throwery na plecach, Walkirie wikingów, yy, plecy, trzy. I bierzemy jeszcze, no pałkarzy, no nie mam wyboru. A, wiedziałem, że jest was więcej. Jezus, ile ich... Nie, ta, ta misja będzie niewykonalna. Gościu, to tego nie zaoramy nawet. Przecież tu moje walkirie nieźle siekają, nie? Niezłe siekanko im zrobiłem. Jezus, jak ja ich zaorałem. Okej. Nawet jakieś tam straty ponieśli. O, moje walkirie, mazno. Aha, bo te walkirie mają miecze w ogóle, nie? Jezus, ale zaorane. Victory! Boże, ale ich zaorałem, nie? Start, co tu jest? Pałkarze, goście ze świecami, Boże, goście z grabiami, miecznicy, protektorzy i to, to nawet nie wiem, co to jest, więc ja mam tysiąc pięćset punktów, więc gościu, I think I'm going dragon and I think I'm going ninja. Zobaczmy. O, ale tutaj będzie fire in the hole. Uuu. I co już po smoku? Ale ninja masny. Ale jesteś, kurde, snajperem. Z wyboru. Normalnie. <laughs> Snajper z wyboru, gościu. To jest coś pięknego. Jezus, jak on ora, nie? Ten ninja. Chcio! Ja pierdzielę, on to prawie wygrał sam, nie? Ninja kozak. Ninja kozak w cholerę. Okej, wiecie co zrobię? Wezmę Sarisę. Ej, pięć tych. Na pewno ninja bym wziął, no bo ninja to jest coś, co po prostu... O, wezmę tą trutkę. I ninja. O, i sto sześćdziesiąt mam jeszcze. Wow. To może protektora tu wstawię? Zobaczmy. No, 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 no. Czemu te Sarisy się cofają? One miały iść do przodu. Czy to mój ninja jest najważniejszy? On musi przeżyć. Halo. No co teraz? O Boże, ninja dead. No to ładnie. No, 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 no. O Boże, tamto mnie zepcha. Jak ich zrobił w konia! Prawie dwóch. O, dobra, przegrasz, bo cię ten ze wsi zabije. No. Ktoś jeszcze żyje ode mnie? A, to jest mój ninja. Dobra. Jezus, ty, ty to ugrasz, chłopie. Ja w ciebie wierzę, nie? Jak zaorał! Ale ty zaorałeś, gościu. Co tu się dzieje, nie? Ninja, dasz radę. Ninja. Jest! Elubany. No i moi drodzy, zobaczcie, ile misji przeszliśmy bez żadnego problemu. Jest jeszcze tego od cholery. Tutaj jest tyle tych misji w kampanii, że naprawdę ja pierdzielę. Później jest The Challenge i tutaj też jest, zobaczcie, ile misji. I później jest Dynasty i to jest kampania dynastyczna. Jezus, tu jest tyle tego. Jest jeszcze Sandbox, w którym wam pokazywałem, ale na przykład, co by było, gdybyśmy ustawili milion ninj na milion ninj? Jeszcze zobaczymy. Zobaczmy. Ninja na ninja. Jezus, ale to pięknie wygląda, ale... O Jezus, ale to jest oranka. Ciekawe mnie, którzy wygrają w sumie. Chyba niebiescy. Ale tutaj straty poniesione są, oh my god. Dobra, niebiescy winner na sto procent. Chociaż czerwoni co zrobili? Czerwoni jakie zaorando. A nie, niebiescy wygrali, dobra, ważne. No i tego typu bitwy są. Można sobie robić nawet milion smoków na po prostu... na milion smoków w sumie. I I robić grilla można też w tej grze, nie wiem, czy wam mówiłem, ale grill też jest robiony po prostu i naprawdę przepięknie to wygląda. Więc moi drodzy, napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć jeszcze jakieś tutaj kampanie, moi drodzy, i misje, bo ja mogę przysiąść, mogę nagrać z tego parę epizodów. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, zostawcie łapeczkę i do następnego materiału. Elu!